Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem denko. Będą to rzeczy, które wykończyłam w październiku. I w sumie powiem Wam, że tego nie było jakoś dużo. W ogóle strasznie dużo zużyłam w tym miesiącu jakichś takich saszetek, próbek i tak dalej. No dobra, teraz będę Wam wszystko pokazywać, chociaż tak jak mówiłam, nie było tego dużo, ale mam nadzieję, że mimo to zostaniecie ze mną i obejrzycie ten filmik do końca. Pierwszą rzeczą, jaką chcę Wam pokazać, jest to płyn do płukania jamy ustnej z firmy Colgate. Jest to Colgate Plaque Sensitive, czyli do zębów wrażliwych. I ja już Wam mówiłam o tym płynie jakiś czas temu, chyba w jakimś haulu, że kupiłam go sobie, bo używałam pasty właśnie wybielającej, do tego miałam płyn wybielający i moje zęby zrobiły się trochę wrażliwe, więc postanowiłam kupić go sobie. Powiem Wam, że jest naprawdę fajny, ma bardzo delikatny smak. Moje zęby rzeczywiście nie są jeszcze teraz nie są już takie jakieś zbyt wrażliwe na czy ciepłe napoje, czy zimne napoje, czy jakieś tam lody i tak dalej. Więc bardzo polecam, jeżeli macie wrażliwe właśnie zęby. Następną rzeczą jest balsam, przepraszam, żel pod prysznic z skąd, gdzie ja kupiłam? Z H&M-u. I jest on o zapachu pomarańczy. Tu oczywiście Wiktoria mi pomaga, więc norma. Nie jest to jakaś taka właśnie, nie jest to zapach taki chemiczny, jest to zapach taki bardziej skórki z pomarańczy, bardzo fajny zapach, jednak zupełnie nie utrzymuje się na ciele, zupełnie mi się nie sprawdził. Fakt, że kosztował funta, no bo chyba w jakiejś promocji, bo wcześniej kosztował 2 funty, w sumie taka promocja, no ale promocja. Kosztował funta tylko, no i w sumie dobrze, że tylko funta, bo jakby kosztował więcej, to bym żałowała, a tak to... Aha, jeszcze on wysuszał mi skórę na przykład, więc za bardzo się nie sprawdził. Co my tu dalej mamy? Dalej mamy suchy szampon do włosów z firmy Batiste. Ja już Wam pokazywałam recenzję tego szamponu, więc dużo tu nie będę mówić. Bardzo lubię ten suchy szampon. Na pewno kiedyś go jeszcze sobie kupię. Jednak mi się wydaje, że on trochę nie jest zbyt wydajny, chyba że ja go za dużo pryskam. Jednak u mnie wystarczył na, no nie powiem dokładnie na ile, ale na niewiele aplikacji. Ale mimo to bardzo go lubię za zapach, bo zapach ma tropikalny, kokosowy, naprawdę śliczny zapach. Polecam. Mogę to?
Tak. Dziękuję. Następną rzeczą jest perfuma. Nie mam zatyczki oczywiście. Jest to perfuma z Avonu. <laughs> Z Avonu. Zapach nazywa się, perfuma nazywa się Rare Pearls. Jeżeli chodzi o zapach, ma naprawdę obłędny, bardzo piękny zapach. Taki, ona ma w sobie piżmo, tak mi się wydaje, więc to piżmo jest takie dosyć ciężkie. Tak mi się wydaje. No dobra, ale jeżeli chodzi o takie właśnie rozpoznawanie nut zapachowych, to zupełnie nie ja, nie wiem dokładnie, Wam nie powiem, co on ma w sobie, musielibyście sprawdzić po prostu na internecie, ale zapach ma naprawdę fantastyczny, długo utrzymuje się na ubraniach, na ciele tak samo, jest naprawdę super, super, super. Następną rzeczą także z Avonu jest to podkład. Podkład nazywa się Idealna Cera i ja mam w kolorze Nude. Nude. I dobra, co mogę nie powiedzieć? Jest naprawdę fantastyczny. Dla mnie teraz on jest troszeczkę za ciemny, bo już wiadomo, idzie jesień i troszeczkę zbladłam, ale na lato był naprawdę rewelacyjny. Ja go miałam nieraz na sobie właśnie latem. Ja go używałam całe wakacje, czyli cały czerwiec, cały lipiec i sierpień. I jeszcze trochę we wrześniu. Teraz ostatnio właśnie wzięłam się za wykończenie go i tak jak widzicie, jeszcze go tutaj trochę jest, jednak nie umiem go tam porządnie tak wygrzebać, tak więc go wyrzucam. Jedyny minus to to, że pompka mi się zepsuła i zupełnie mi nie działa, jak widzicie. Już przy jakiejś może połowie mi się ona zepsuła, więc musiałam sobie po prostu otworzyć ten aplikator i tam wygrzebywać sobie ten podkład. Ale i tak bardzo lubię ten podkład i na pewno kiedyś do niego wrócę, jeżeli jeszcze będzie w Avonie. Następną rzeczą jest mleczko z L'Oreal. Nazywa się on Skin Perfection. I jest to mleczko do demakijażu i to takie ogólnie, ja go przynajmniej używam tak codziennie do mycia i właśnie do demakijażu. Powiem Wam, że jest to bardzo fajne mleczko, jest odpowiednie do skóry wrażliwej. Kupiłam sobie następne opakowanie. Całkiem dobrze się sprawdza, fajnie zmywa makijaż, jednak przy makijażu oczu troszeczkę potrafi szczypać, jeżeli tam troszeczkę się dostanie do oczu, więc potrafi troszeczkę szczypać. Ale na pewno jest dobre, jednak nie nawilża tak bardzo skóry. Ja kiedyś miałam mleczko z Nivei, które naprawdę było fantastyczne, jednak nie wiem, co się z nim stało. Chyba wycofali czy coś, nie wiem, bo nigdzie nie mogę go znaleźć i ubolewam strasznie nad tym. Następną rzeczą są już saszetki. I mam tak, maseczkę z Ziai, która jest oczywiście cała upaćkana, brudna masakra. Jest to maska regenerująca z glinką brązową do każdego rodzaju skóry.
Ja użyłam taką jedną taką użyłam i moim zdaniem jest całkiem fajna. Na pewno fajnie wygładza skórę i ta skóra jest taka nieodżywiona, ale no coś wiadomo, że coś się stało z tą skórą. Jest fajna, ta naprawdę fajna ta maska. Właśnie tak jak mówiłam, czuć, że na tej skórze coś tam się działo i że się poprawił stan właśnie skóry. Następna maseczka także z Ziai. Jest to maseczka nawilżająca z glinką zieloną, skóra sucha, normalna. Ja jestem wielką fanką tej akurat właśnie maseczki, bo naprawdę fajnie nawilża i ta skóra jest naprawdę super nawilżona i odżywiona. Następną rzeczą, którą zużyłam, są takie plasterki na nosek. Nie wiem, nie mam go chyba tutaj, nie mam nigdzie, wyrzuciłam. Bym Wam pokazała, jak to wygląda. Ale są to właśnie takie plasterki na nos od porów. Naklejamy na nos, czekamy tam ileś i potem zrywamy i faktycznie widać na tym plasterku powyciągane pory, więc naprawdę fajna, fajna rzecz. Co tu jeszcze mam? Mam ziajkę, jest to żel do mycia ciała i włosów dla dzieci, hipoalergiczny, powyżej 6 miesiąca. Ja miałam takie dwie saszetki, jedną zużyłam wcześniej, drugą właśnie zużyłam teraz, jakoś niedawno, bo myślałam sobie, że w końcu mi się zmarnuje, będzie leżała, wyrzucę pewnie. No i pomyślałam sobie, a w końcu trzeba użyć. Jest fajna, fajnie, fajnie pachnie. I Wiktorii umyłam włosy nią. Tak, umyłam nią włosy, bo właśnie tak jest żel do mycia ciała i włosów. Umyłam nią włosy, no i tam na ciało troszeczkę jeszcze tam zostało. No i całkiem fajna jest. Jednak ja tu nie mam dostępu do ziai niestety, ewentualnie przez internet. No ale przez internet jest mega drogo. Następną rzeczą, jaką zużyłam, jest maseczka z Sorai. Ona nazywa się 10 minut na głębokie nawilżenie. I co się stało, dziecko? I to była maseczka taka zapakowana w dwie takie mniejsze saszetki. I powiem Wam, że ja uwielbiam takie maseczki właśnie popakowane w mniejsze saszetki, bo wtedy nie musimy tej całej maseczki rozprowadzać nie wiadomo jaką warstwą, tylko mamy tą oddzielną saszetkę właśnie na twarz, nam w zupełności starczy. I co Wam mogę o niej powiedzieć? Naprawdę jest przefantastyczna, super nawilża mi skórę i jeszcze mogę nawet się pokusić, że jest lepsza od tej maseczki z Ziai.
Jest naprawdę fajna. I ostatnią rzeczą, jaką tutaj mam, patrzyłam, czy ostatnia na pewno, jest maseczka. Skąd ona jest? Z AA? No ale jest to maseczka taka drożdżowa, silnie oczyszczająca. Nazywa się antybakteryjny kompleks, doskonale oczyszcza, reguluje pracę gruczołów łojowych, zmniejsza wypryski. Ja, jak widzicie, ciągle walczę z wypryskami. Jest to jakaś masakra.
Ja, ja, ja.
Użyłam tylko tą jedną i też ona jest spakowana w dwie takie mniejsze saszetki. Ja zużyłam taką jedną, tylko następną drugą zużyję pewnie w następnym miesiącu, czyli w listopadzie i powiem Wam ewentualnie wtedy, czy coś się zmieniło z moimi wypryskami. Chyba że same znikną od tego czasu, zobaczymy. No dobra, i co mogę nie powiedzieć? Naprawdę fajnie oczyszcza i twarz jest rzeczywiście taka oczyszczona i nie czujemy, ja przynajmniej nie czułam takiego ściągnięcia twarzy, jak to zazwyczaj jest przy suchej skórze. Fajnie nawilżyła też i na pewno wygładziła skórę, więc super maseczka. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o mój projekt denko. Teraz chciałabym Wam powiedzieć takie ogłoszenie parafialne na koniec. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mój blog. Na dole znajdziecie link. Jeżeli chcecie zaglądać na dół, to Wam już mówię. pannaanna0.blogspot.co.uk. I dopiero niedawno założyłam tego bloga. Tam piszę przeważnie o moich ćwiczeniach, o tym, jak ćwiczę, bo teraz planuję zrzucić parę kilogramów, więc jeżeli też walczycie ze swoją wagą, to zapraszam Was właśnie na mojego bloga. Tam będzie opis wszystkich ćwiczeń, jak ćwiczę, ile ćwiczę i tak dalej, i tak dalej.
Mamiś.
Dzień po dniu wszystko będzie opisane. Będę pisać, kiedy mam gorsze dni i tak dalej. Jeżeli jesteście zainteresowani właśnie moim blogiem, to Was bardzo serdecznie zapraszam. Teraz już kończę, bo się troszeczkę rozgadałam i miałam nie mówić dużo, miał ten filmik nie trwać długo, no ale dobra, wyszło jak zawsze. Teraz do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki, pa pa!